Siemanko, ja jestem Vertez, a ze mną są... Kto?
Bizon! Ała!
Nie! I kto jeszcze?
I Stasiu!
Stasiu! Cześć, Stasiu! No cześć!
Cześć!
A teraz czekaj, cicho, cicho, bo ja chcę powiedzieć, że wreszcie mam setny film na kanale i siemanko w specjalu!
Stasiu! Jej!
Rodzinka!
Nie!
Pokemon! Okej, ja biorę wózek, a tu drugi.
Kurwa!
I weź.
Bierz dwa wózki!
Ja mam wózek!
Charmander!
Ej!
Charmander! Charmander!
O nie, zesrałem się.
Popchnij mnie! Popchnij mnie! Ty kurwo!
Co ty jesteś? No wsiadaj, Pokemonie. Nie, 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 nie.
Nie bij mnie!
Szybko, to nie.
Idziemy z buta!
Go, go, Power Rangers!
Go, go, Pokemony! La, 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 la!
Dobra, jadę. Wreszcie. O nie, biją, biją, nie, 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 nie.
Uwaga! Uwaga, jadę!
Fucking die!
Dawaj! Napierdalaj!
Dawajcie. Chodźcie, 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 moi znajomi Pokemony.
Ej, ej.
Dobra, bez spiny, chodźcie. O ty. O.
Charmander!
Nie.
Charmander!
Ej, nie róbmy takiej schizy. No.
Jakie?
Nie wiem, chodźcie.
Chodźcie z buta!
No, najlepiej.
La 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 la.
Bo zapieprzę troszkę.
La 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 la. La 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 la.
Elo. O nie, o nie, o nie.
Ja tak się nie bawię.
Użyj mega puncha. To spal to. O.
Ja się nie bawię. Nie!
Dlaczego? O nie, to trzeba rozjebać.
Guzik, Guzik mi uciekł.
Nie. Guzik.
Stasiu!
Jest, jesteśmy. Skacz.
Stasiu, powiedz, że chcesz do Karo.
Karo!
Jezu, jaki to był słodziutki taki. Uuu.
Ej, ej, gdzie trzeba wskoczyć? Bo ja...
Tutaj.
Palę się, palę się, palę się. O, rozjebałem. Okej, idę, idę, idę!
Cześć!
O kurwa!
Co to kurde jest? Tutaj macie coś. Ej!
Tu jest
36 godzin!
Przydatne określenie rzeczownika.
Kurwa!
360 milion sekund to miliard tysięcy bizonów. Nie.
Bizonów! Ha!
A G to wodor. Nie. 2 plus 2 razy.
Otworzyłem!
Nieprawda.
Jej!
Ej, Teletubisie mówią papa.
Przeżyłem! Co to było?
Okej, skaczę. Jej!
Nie wiem. Schody do nieba.
To byłem ja.
Ale wróć do swojego prawdziwego głosu, nie udawaj. Debila.
Chciałem być panem kupą, ale nie wyszło.
Vertez! Vertesku! Vertez!
Co?
Ja chcę do Karo!
Karo! Mam mówić jak Karo?
Nie!
A jak?
Ja chcę do niej!
A do niej!
Kurwa! Mam, mam, mam!
Co?
Wyjdź już dupę, stara kurwo, la!
Chodźcie!
Ej!
Postaw!
Postaw ciufcie! Tutaj!
Nie! Nie! Nie!
Ała! Ty szmato!
Nie! Napieprzaj!
Vertez ma game.
Nie! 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 Oh yeah! Oh yeah! Idziemy do końca! Do końca! Yeah!
Nie! Kurwa!
Co?
Zesrałam cię!
<laughs> Ja też!
Vertez, wyłącz game moda!
Okej. Game Mode Vertez 15. I mam 15 cyfr.
Zanim wejdziesz dalej, musisz wyrzucić to wszystko. Już!
Okej. Skakuj, skakuj, skakuj.
Papa!
A nie to... Nie, nie, nie.
Ała, ała, ała.
Złóż swoją nagrodę. Okej. Biorę wędkę. A tu nie. To są zwieśniaczałe dla wieśniaków.
Ale to nie działa.
O jak to nie działa?
Działa! No nie działa.
No ci jebnę.
Ale to zjebane!
No kurwa. No, co to? Chodź tutaj.
Co to kurwa jest?
Chodź tutaj. Łap się.
Co to kurwa jest? Ja chcę do Karo! Karo! Karo!
Nie, ja to rozpierdalam. O, patrzcie, jestem, hi.
Gówno.
Węgiel!
Nie, to gówno było przydatne. Nie bij!
Ty szmato!
Dwa gówno.
Ale ja muszę ten kamień,
3, 4.
przepalić i zrobię... Nie bij drzwi, kurwa! Ja tu kamień przepalam. Debilu, nie powiem mamie.
Ja to karo! Skąd masz karo? A znalazłem jeszcze kobelka.
Skąd?
Będzie ostry seks.
<laughs>
Cicho!
Bo ci tarcza w dupę wsadzę.
Co? Ej, a tam Karona nas czeka na końcu?
Ej, o, wyjdź! Jej!
Jej!
Przypomnij sobie cyfry z pokoju numer 1.
Może piasek. Co to kurwa jest?
A jakie były cyfry w pokoju numer 1?
A chuj go wie. O kurwa, nie, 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 kurwa, nie.
Won dziwko!
Teletubisie mój. A patrz, zrobiłem.
To i chuj.
Zrobiłem. Ej, pomocy!
Vertez!
Help me!
O kurwa!
Co to kurwa? Nie, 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 o fuck, nie, nie spier.
Żyję!
Bizon! Gdzie jest Stachu ten zdradliwy?
No ty kurwo, nie można przejść!
O, chuj, nie, nie!
O chuj!
O, patrzcie!
Ja pierdolę!
Nie bizon. Ja mam minę.
To nie ja!
Nauczyli mnie ją w wojsku. Teletubisie mówił siku na stojąco. Lol. Dobra, jestem prawie. O nie, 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 nie.
Się palę, się palę!
O chuj, nie, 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 nie.
Zabiłem go! On powie mamie. Przestraszył.
O chuj, nie, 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 nie. O nie, nie bij.
Kurwa!
Nie bij, Stasia. Bij. Franciszka, nie bij, nie, nie.
Shit! Shit! Motherfucker! Motherfucker! Nie! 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 Powiem kara! <laughs> Nie boję się jej.
Nie. Powiem. Dobra, robimy to tak. Mordor.
Rusz dupę.
Nie, tu trzeba Raz, dwa, trzy, cztery, je! Musimy wejść do pokoju numer 1. A chuj. Nie, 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 nie!
O kurwa, Vertez! No otwórz!
Kurwa! Padłem! Nie, palę się! Tu też. O, a bo to była kombinacja. Chodź, chodź, chodź. Gdzie jest kluczek? A nie, Kamiru. Nie, nie, nie. O, tutaj. Nie, nie tutaj. Nie. O, o, dobra, idź dalej. Co? Ej, czego jesteście tak cicho?
No bo ja myślę, kurwa.
Nie, nie, nie. O nie. O, dobrze. Nie, nie, nie. O, środek.
Kamiru! Stasiu, czemu nic nie mówisz?
Nie, nie. Okej. Co to za escape? Jest, jest, nie, nie. O, tak.
Jest koniec.
Koniec. Jak to?
Koniec mapy.
Co to ma być? Co to ma być?
Rozkurwiam.
Rozpieprz. Nie działa. O nie, nie. Wybrałem.
To już koniec.
Dobre. Kurwa. Co?
No weź, masz chujowy głos.
Kurwa. Kurwa, najebałam się.
Oj.
To już koniec. To już koniec mapy.
O jak to? Nie może to być koniec.
No to już koniec, dobra, kończymy.
Nie, nie, nie możemy kończyć. Musimy się pożegnać z widzami.
No tak. Pa, pa.
Nie. Nie, teraz robimy ostry rozpierdol na koniec odcinka, więc tak, mordor. O nie, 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 co to ma być? Nie, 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 Stasiu.
I to jest dziura jeszcze.
Nie bądź
I to dalej, i dalej.
Dobra, w tym momencie zakończymy odcinek. Ja jestem syntezatorem mowy HCWD. I tak, chcielibyśmy się z wami pożegnać. Tak więc, Bizon. <laughs>
Ale się wjebał. Ale się wjebał.
Nie.
Co ty robisz?
Ja jestem No
jestem GLaDOS, niezniszczalna. Ty zamknijcie
Dobra,
się.
Żegnamy się.
A, na razie trzymajcie się.
Tak więc
komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
Żółty
Ja się z wami
Czekaj, poczekaj,
poczekaj, czekaj.
No.
Poczekaj, poczekaj, ja się z nimi
pożegnam, dobra?
Uwaga, żegnam się.
Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i cial, cial, mandel, cial, cial, mandel, cial. Spierdalaj, kurwa, celu jebany.
O ty, kurwa!
O ty kurwo!
O ty! Ja to na karo! On! To karo chcesz? Nie no, bo karo, Mordor!
Nie, nie, nie!
Mordor!
I
Mordor!
Dobra, wyłącz!
Zostało szatana i musimy skończyć tak więc. Na razie i cześć!